3.
Witamy wszystkich w kolejnym odcinku Amnezji.
Bicu, teraz powinieneś coś ty powiedzieć, ponieważ jesteś w tym odcinku.
Siema, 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 siema.
What's up, nigga, nie wiesz, hardkorowo, dobra.
Yo.
Dubstep and mega kanapeczki, nie?
Tak, idziemy przez ten korytarz, o jakiś błysk.
God damn it.
It sure is dark in here.
Pewny jest, że tu panuje mrok.
Yes, and there's a good reason for it.
Tak jest temu dobry powód, ale jeśli chcesz, możesz zapalić lampę.
But you can light the lamp now if you wish.
What's the reason? For the darkness, that is.
Jaki to powód, aby panowały tu takie ciemności?
Stay close. Be careful not to stray.
Trzymaj się blisko mnie, uważaj, abyś nie zabłądził.
What's the reason?
Jaki jest ten powód?
Why is it so dark?
Dlaczego jest tu tak ciemno?
Pay attention, Daniel.
Słuchaj uważnie, Danielu.
It's important that you keep going straight and make sure not to stray.
Ważne jest, abyś kierował się prosto i nie zbaczył ze ścieżki.
Pozwolisz, że skończysz, bo mi się trochę później włączyła tata.
No dobra, to ja naciskam escape i czekam.
I nie zbaczał ze ścieżki.
Ja stoję przed lampą przy zakręcie w lewo.
Dobra, sekunda. Dobra.
Masz?
Hops.
Dobra.
Zakręt w lewo, widzę zakręt w prawo.
Jak zakręt w prawo? Zakręt w lewo. Drugi zakręt w lewo.
Aha, drugi.
Tu są beczki. Jest tu dość ciemno.
Dobra, widzę beczki, widzę lampę i zakręt.
Zombie! What the fuck? Krew. Albo to wino, albo krew.
Idę dalej. Nie widzę na razie zombiaka.
Jak wejdziesz przez framugę, to będzie zombie. What the fuck?
Bądź ostrożny, gdy wróg jest blisko, kucanie w ciemności znacznie utrudnia twoje wykrycie.
Mam cały czerwony ekran i zdrowie psychiczne, lekki ból głowy. Dobra, idę powoli.
Jestem w framudze. Zombie.
No i ja jestem właśnie w tej framudze, przy której przyszedł zombie, to poczekam na ciebie.
To czekaj. Było coś w tym pokoju, czy nie zwiedzałeś?
W sumie to nie zwiedzałem, dobry pomysł. Ale tu jest ten glut, więc raczej tu nic nie będzie.
Glucio. Dobra, I don't see anything.
Tu nie ma. Dobra. Idziemy dalej. Idziemy w lewo czy w prawo?
Coś mnie zaatakowało, błysk. Trzy zdrowie psychiczne, twoja głowa.
Aha.
Nie! Na czerwono mi się zrobiła cała ta. Zapalić lampę?
Znaczy ja też mam, ale zdrowie psychiczne, twoja głowa pulsuje, a ręce drżą, więc nie jest źle. Idziemy w lewo czy w prawo za tą drugą framugą?
W lewo.
Tak gdzie są drzwi uchylone, ta?
Tak, bo...
To ja ich nie ruszam. Ja tam wchodzę.
No ja już się otworzyłem, wchodzę.
Ale muszę je otworzyć. Wszedłem, tu też są drzwi. Widzę oliwę.
Tak. Oliwy jeszcze nie widzę.
Z lewej na framudze.
Aha, tak, widzę.
I na górze jest krzesiwo.
Tak, widzę.
No chwyć to.
Podskocz.
No właśnie nie jestem w stanie chwycić tego na podskoku, może...
Podskakujesz i trzymasz w jednym miejscu rękę. To jest taki, wiesz, zręcznościowa.
No dobra. Znaczy, bo wiesz, ja mam odpalone to renderowanie kolejnego filmiku.
<gasps> Przez przypadek odpaliłem pierdzieloną lampeczkę. Ale dobra, wyzeruję sobie zdrowie psychiczne przy okazji.
Dobra, ja przechodzę, idziemy przez te drzwi, co?
No tak, zobaczymy, czy nie są zamknięte. Nie, otwarte.
Nie, do zewnątrz się otwierają. Ja staram się chodzić powoli, nie biegać, żeby to nadawało takiego, wiesz, klimatu. O, tu jest buteleczka zdrowia. Mikstura zdrowia.
Są kolejne drzwi.
I karteczka, karteczka.
Tak, widzę.
Wow! Otworzyły się.
Zdążyłem przeczytać, zanim się otworzyły.
Ja jeszcze nie czytałem karteczki, ja się schowałem za drzwiami w razie gdyby tu coś wyszło. Zdrowie psychiczne 3 kropki, dobra, karteczka.
22nd of June, 1839.
22 czerwca 1839. Minął ponad miesiąc od mojego ostatniego wpisu.
It's been more than a month since my last entry.
Po wydarzeniach wewnątrz podziemnej komnaty w Algierii profesor Herbert nalegał, abym powrócił do Anglii.
After the event inside the underground chamber in Algeria, Professor Herbert insisted I return to England.
Powiedział mi, że nie chce ryzykować utratą całej ekspedycji przez moją głupotę.
He said he didn't want to risk forfeiting the entire expedition lest I took a turn for the worse.
Wtedy ta decyzja wydawała mi się pochopna, ale cieszę się, że tak to się zakończyło.
I found my journal this morning in the haphazard collection of things brought home from Africa.
Dzisiejszego ranka znalazłem swój dziennik w różnych rzeczach przywiezionych z Afryki. Obok niego leżała uszkodzona kamienna kula owinięta w ubrania.
Next to it lay the broken stone orb wrapped in cloth.
Próbowałem ją naprawić, ale nie potrafiłem.
I tried to assemble it, but couldn't.
Kawałki kuli nie pasowały do siebie, jakby nie pochodziły z tego samego przedmiotu.
The pieces wouldn't fit together, as if they weren't from the same object.
Czy mogłem to wszystko sobie wymyślić? Czy ta kula była kiedykolwiek cała?
Could I have imagined it all?
Zdrowie psychiczne, 3 kropki. <laughs>
No ja też mam takie i sobie odpalę lampkę na chwilę.
A ja se wrócę do
Podładuję je trochę.
Ja wrócę do poprzedniego pomieszczenia. Bo tu mam światełko. Bo mi już...
Mówisz, że tam jest światło?
Znaczy nie, bo ja sobie zrobiłem, nie? Przez przypadek, jak na biurku próbowałem coś złapać.
Aha, dobra.
Ja, ten kwas sobie można było 2 razy zrobić.
Skąd wiesz?
Można tam było wrócić, bo ta buleczka z chemikaliami została.
No ale nie mieliśmy więcej składników, nie?
Ale one tam zostały, bo ja drugi raz mogłem nalać.
Aha, a po co nam więcej kwasu?
Nie wiem, może kiedyś by się przydał.
O, ja już nie mam takiego aż slow motion. Dobra, jeszcze...
A ja właśnie mam totalne slow motion.
Ja tu chwilę posiedzę, kucnij na stole, może to coś daje, patrz w światło.
No patrzę w światło.
Ta lina wygląda jak wąż. Taka chujowa teksturka jest.
No.
Hacia, hacia, hacia. Uderzyłbym ją.
Ej, ten Bicu tu jest, czy go nie ma?
No miał się odzywać, ale chyba się nie odzywa.
No.
Jest.
Nakurwiam młotkiem w świeczkę.
Po co ty się ziom wyciszasz? Mówiliśmy ci, że możesz.
Nie widzi się.
Ja chwytam młotek, w razie czego będę jebał w zombiaki. Ustawiam sobie go.
Ta, ja też mam młotek. Ua, ustawię tym ostrym do przodu.
Ja go sobie... A w sumie dobry pomysł. Ja też tak mam, dobra. Możemy iść napierdalać. Mi trochę psychiczne zdrowie urosło.
Mi też. Idę.
No fuck, upuściłem to. No i rzuciłem teraz tym.
Adzia! O, walę w gluta.
Ja przechodzę do kolejnego pokoju.
Dobra, ja też. Zielony glut zwisa z sufitu.
Ale to jest chyba światło, a nie glut. No, to jest światło. Idziemy w lewo czy w prosto?
Prosto, jest coś na stole?
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale po lewej jest taki czerwony glut, który pulsuje. Na stole nic nie ma, są tylko butelki i lampka.
Glucio, ty pulsujesz, czy moje zdrowie psychiczne nawala?
Nie, glucio pulsuje. Idziemy w prawo, prosto czy w lewo?
W lewo.
W lewo?
No.
Coś blokuje z drugiej strony. W prawo?
Dziennik.
No, coś mi też wyskoczyło.
To będzie chyba w pamiętniku.
Wskazówki.
Nie, Damian, powrót. Zadania? Drzwi prowadzące do pokoju na tyłach są zablokowane. Dostań się tam w inny sposób.
Tak. Ja wszedłem w prawo.
Dobra, ja też idę.
Mamy tu jakieś kości czy coś.
Jej, kosteczki i kawałek ręki. Wróciliśmy do samego pokoju. Jakim cudem?
To nie jest ten sam pokój. To są inne beczki.
Nie no, weszliśmy tam na lewo. Weszliśmy drzwiami, które były na prawo wtedy, gdzie zombiak poszedł.
Aha.
To idziemy prosto w tym samym rumie, czy gdzie?
I te drzwi były potem zablokowane, nie? Czekaj, bo ja się zgubiłem już.
Ta.
Wszedłem teraz do drzwi. Czekaj, ja się muszę znaleźć.
Czekaj, gdzie jesteś? Chodź do pokoju z wielkimi beczkami.
No jestem.
I chodź wrócimy tam, gdzie był pulsujący glut.
To ja nie wiem, gdzie był pulsujący glut. Czekaj, tu przyszliśmy. A tu są nogi, dobra, jestem przy pulsującym glucie. Idziemy prosto?
Tak. Ktoś do mnie pisze na Skype'ie, ale krzesiwo leży na ziemi.
Gdzie?
I ma slow motion w kij.
Ja też. Gdzie ty widzisz krzesiwo tutaj? Ja widzę na regale.
Przy drzwiach na prosto. Gdzie jest regał, na którym?
No w tym pokoju na prosto.
Czekaj, bo ty, może poszliśmy do... Aha, bo ty poszedłeś przy nóżkach, tak? To ja do ciebie idę.
No ja wszedłem tu przy tych kończynach, tu gdzie jest pulsujący glut i w prawo i tam jest krzesiwo. A gdzie ty mówisz, że leży ten?
Czekaj, bo ja już się pogubiłem totalnie. Czekaj, jestem obok pulsującego gluta.
<laughs> Obijam rękę o framugę. Rękę, nogę.
Ej, jestem obok pulsującego gluta, tak.
No i w prawo.
I w prawo. I wychodzę do pokoju na prosto, ale przed tymi drzwiami jest ten.
Gdzie?
Przed drzwiami po lewej stronie, jak wychodzisz z tych drzwi. I sądzę, że powinniśmy zapalić sobie jedną lampkę.
No ja też tak chyba sądzę. Nie widzę tego krzesiwa, mam to w dupie. Nie będę go szukał.
No weź mnie wylecz, proszę cię.
Dobra, ja sobie odpalam tą świeczkę.
Ja też, tą na takim stoliku okrągłym, ta?
No, dokładnie.
A tam jest przejście do next roomu, tego, który jest zablokowany.
No to... Tu? Prosto?
Wiesz jak? Cofnij się. I po prawej masz taki zbiór skrzynek.
No, jestem na tym stoliku.
Jak wyjdziesz przez drzwi, z których wyszliśmy, i po prawej są skrzynki.
A, no to wiem. To wiem.
I za nimi jest światło.
No dobra, ja na razie siedzę tu przy tym świetle, żeby sobie trochę zdrowia zregenerować.
Ja odciągnąłem trochę skrzynek, tam jest przejście.
No wiem, że tam jest przejście, bo pamiętam, jak przechodziłem to z gruchą.
Dobra, ja stoję nad świeczką, dalej mi wszystko pulsuje. Mam banie. Za dużo alkoholu, Danielu. <laughs>
<laughs> Daniel, przechlałeś. Dobra, ja odsunąłem TT i idę do światła z powrotem.
Czekaj, idę, no dobra.
Ja się napiję, czekaj.
Czego?
No winka, winka.
O, odsunąłeś już wszystkie skrzynki?
Ta, teraz piję winko. O, już się skończyło. Nic się nie leje.
Dobra, ja też, tam jest mięso, ale to chodź, zwiedzimy jeszcze ten pokój. Okrągły stolik, nie?
No ja stoję przy okrągłym.
No i obok okrągłego są zamknięte drzwi.
No ja je otworzyłem już dawno.
No ja też tam wbijam. Nic tu nie ma, dobra, to sobie polukam ten pokój.
Ja nie wiem, czy tu nie ma gdzieś krzesiwa przypadkiem. Ale tu jest kartka i drzwi mi się zamknęły.
Kartka.
What the fuck, jak podszedłem do kartki. O chuj.
A mi się nie otworzyły tamte drugie, <laughs> bo ja nie miałem ich otworzonych.
Wow, coś się... Te drugie... Oba drzwi...
Zamknęły!
Wszystkie drzwi mi się zamknęły, coś mnie zamknęło tutaj.
No. Kartka, tak?
Tak, ja na razie trzymam pochodnie, dobra. Odpalę sobie lampkę tu na stole i...
Czułem potrzebę kontynuowania tej podróży, nawet jeśli miałoby to związać się z ponowną podróżą do Afryki.
25th of June, 1839. Feel the need to continue this journey, even though it was intended for my journey to Africa.
To musi być bardzo ważne, po prostu wiem to. Postanowiłem raz jeszcze złożyć wszystkie elementy w całość, ale okazało się, że to trudniejsze niż się spodziewałem.
It must be something very important. I just know it.
Kawałki zachowują się dziwnie.
I've taken it upon myself to piece it all back
Wydają.
Wydają się zmieniać kolor, kształt i powierzchnię, ale tylko nieznacznie.
together, but it's been more difficult than one might think. The pieces, yesterday, I took
25 czerwca 1839.
Kliknij.
careful measurements and notated any significant
To przejdzie ci do drugiej części kartki.
Wczoraj dokonałem dokładnych badań i zanotowałem ważne znaki.
markings. Today confirmed my suspicion.
Dziś potwierdziły się moje podejrzenia.
They were changing.
Zmieniały się.
I was terrified and rushed off to see the finest geologist in London, Sir William Smith.
Byłem przerażony i pospieszyłem do najbliższego geologa w Londynie, Sir William Smitha.
I approached the subject with care, and we discussed how rocks change form.
Ostrożnie przekazałem mu ten obiekt i rozmawialiśmy na temat zmiany kształtu tego kamienia.
He told me about the nature of glass, how it eventually collapses on itself, like ice slowly melting over the course of centuries.
Opowiedział mi o charakterystyce szkła, jego ewentualnych pęknięciach, o tym, jak tafle lodu topnieją, podróżując po kontynentach.
Smith eased my mind a bit, but I can't escape the feeling that these shards otherworldly properties.
Smith uspokoił mnie nieco, ale nie mogłem przestać odnosić wrażenia, że te odłamki mają znacznie inne właściwości. Też sobie odpalę lampkę.
Znaczy ja odpaliłem tą świeczkę tutaj, ładuję zdrowie, bo mi się te drzwi zamknęły i postać odpierdala. 3 kropki mam.
No.
To ja sobie teraz skurwię szluga na 3 buchy.
Ja też. Ja stoję i patrzę się w światełko. Aż mnie oczy...
Pewna osoba z mojej klasy, o której powiem ci poza nagraniu, żeby nie rzucać nazwiskami w tym przypadku. Zresztą nie sama, ale też nie rzucę nazwiskiem, kto się z nią zjarał na chemii. Ciekawe kto. No nie wiem, w każdym bądź razie poza nią ktoś też się zjarał. I ten ktoś, nie ten... Ta postać, która się zjarała, siedziała tak, z kim tymś, siedziała na lekcji i tak...
Z kim tymś?
A skurwiłbyś szluga na trzy buchy? Bo ja bym skurwił. Ale skurwiłbyś? Ja bym skurwił. Chciałem zauważyć, że jestem w pierwszej klasie technikum, no i ta postać tak do dziewczyny z klasy: pisałaś już maturę? A z czego pisałaś? Zdałaś już? Piszę za 4 lata. Ale pisałaś już? Z czego masz zamiar zdawać? Albo tak siedzi i tak ta postać rozdziawiła gębę do połowy i tak gaga, ulala, gaga, Romana. A ta Romana wychodzi stąd, że my mamy nauczycielkę, która ma na imię Romana i mieszka w szkole.
Aha. <laughs> Co?
No, w górnym budynku są normalnie 4 mieszkania i ona mieszka w jednym z tych mieszkań. Razem z mężem i z dzieckiem.
Niezła bania.
No, fuj.
To ładnie musi mieć dzieciak, jak nie idzie do szkoły.
No, dzieciak raczej jest trochę młodszy od nas.
<laughs> To która?
Nie wiem, bo ja tam kiedyś z inną osobą z mojej klasy byłem zanieść laptop, znaczy pytać się o laptop. No ogólnie była dziwna sytuacja i musieliśmy iść się pytać o laptopa.
No, ale dziecko małe, podstawówka czy co?
No gdzieś koło podstawówki, tak piątej klasy.
No to mówię, że jak nie idzie do szkoły, to musi mieć nieźle przyrypane z wami.
Czemu?
No pewnie się i tak drzecie. Tu jest krzesiwo na półce.
Ale to jest jak gdyby osobne, są osobne drzwi tam. Nie ma wejścia od strony szkoły, tylko z drugiej strony jak gdyby.
A.
Gdzie krzesiwo?
Aha.
A tutaj na dolnej półce.
No.
Rzeczywiście.
Ja jeszcze nie jestem w pełni zdrowia psychicznego, bo moja głowa puls...
No, myślę, że możemy chwilę pogadać nad świeczką.
Nad kwadratowym stołem.
Tak, kwadratowe stoły są fajne. Ja sobie wypiję trochę alkoholu. Wezmę butelkę z ziemi.
Kilka podrapań i siniaków, to ja wypiję miksturę zdrowia. O, ale żem się...
<laughs> Dobra.
Czekaj, bo ja będę pił alkohol teraz.
Ja też. Ups, rozbiłem. Dobra, pijemy następne. No dawaj wino.
Ale dobry winiacz. Taki jabol trochę. Zajeżdża siarą.
Taki jawor.
<laughs> Jabol. Amarena taka trochę. Dobra, rozbiłem butelkę.
Dobra. Gul, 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 gul.
Idziemy dalej?
Psz, do których drzwi? Tych, które nam się zamknęły jako drugie, nie?
No tam gdzie... No tak, tam gdzie było to przejście.
O tak.
Tu gdzie jest okrągły stolik i dalej jest dziura w ścianie.
Ej, ale nikogo tu nie ma.
No i to jest bania. Ja przeszedłem przez dziurę. I tu jest lampa.
Idę do dziury.
Wow! Coś mi tak trochę zatrzęsło ekranem.
Idę do dziury. Oj, skoro szyny są długie, to i dziurka musi być zarąbista.
Beczka wypełniona ponad połowę oliwy. Beczka nie zawiera już oliwy. Ui, mam prawie całą oliwę i jeszcze jedną butelkę. Tu jest jakaś klapa.
Dobra, mam.
Czekaj, szukamy krzesiwa najpierw, zanim tym się zaczniemy, zanim tym się zajmiemy. Za klapą pierwszy regał jest krzesiwo. I ogólnie już więcej nie ma.
Widzę krzesiwo, jeszcze zwiedzam sobie.
Ale skrzynka jeszcze jest. W której są dwa krzesiwa są w niej.
Where? A, widzę. Tak, widzę. W kij oszczędzamy, bo jak ja grałem, to już tam w laboratoriach zmarnowałem całe krzesiwo. <laughs>
Ogólnie to mamy tutaj klapę i do niej ciągnie jakiś lina do jakiegoś pokrętła.
Ej, a tu są drzwi, które są zablokowane beczkami, nie chcą się otworzyć.
No, zacięte, coś blokuje blok kołowrotka. Ach, tu jest jakiś patyk taki w tym. Widzisz? Przy drugim tym.
Tak.
No i nim...
O, ej.
O, musisz nim poszarpać.
Taki błysk mi się włączył.
No mi też. Idę kręcić dźwignią. Ciąg za wajchę krąg.
<laughs> Otworzyłem klapę.
Kochałem tą bajkę, nie uwielbiam. Dobra, ja tam idę.
Wyleczamy się psychicznie, czy nie?
No, ja bym się najpierw trochę podleczył. Chociaż twoja głowa pulsuje, ręce drżą, to
Ale jak się na maksa wyleczysz, to będziesz miał dłużej czasu, żeby ten, nie?
No, więc postoimy tutaj trochę, popatrzymy się na klapę i porozmawiamy.
Porozmawiamy o fazach. Ej, bo jak my tak będziemy gadali, to chyba nam się przeciągnie, że ta klapa to będzie następny odcinek.
No to najwyżej wejdziemy do klapy w następnym odcinku, chociaż dużo nie zagraliśmy. Zaraz tam pójdziemy.
Oj tam, oj tam. Dobra.
Może opowiedz o tym, co będziesz nagrywał w kolejnych seriach. Fajka mi zgasła.
Więc tak o, po skończeniu Black Site'a, tak jak tutaj patrzę, mam w planach, tak jak mówiłem, Skyrim jest dalej kręcony, Saints Row'a zrobić i później mam tak o,
Znaczy Saints Rowa poczekaj po świętach, ja kupię Saints Rowa.
aż się... Aha, spoko, to robimy kooperację. No to tak o, jeśli chcecie, mam tak o, Lego Star Warsy, Świat Kangur Kakao,
Hej. Hej, hej, hej.
Dalej mam Star Wars, Lego Star Wars 2, później Wiedźmin, Star Wars Knights of the Old Republic, Wiedźmin 2, Star Wars, tak, Star Wars Knights of the Old Republic 2, później mam Diablo 1, jeśli jesteście zainteresowani Rayman, Prince of Persia, Schism, ale to będzie już dosyć długa seria, StarCraft,
Masz Old Republic? Schizma chętnie sam ja obejrzę.
San Andreas to wszystko.
A z Wiedźmina mam ochotę nagrać, więc może zrobić San Andreas lightowo, bo Wiedźmina będę nagrywał jedynkę i dwójkę.
Ups, to mi lekko wyszarpałeś plany, no ale spoko.
No bo ty tam masz więcej gier, ja mam niedużo gier ogólnie na chwilę obecną.
No dobrze, no to tak. Więc łączna lista to będzie tako Skyrim, kooperacja Saints Row, Lego Star Wars, Kangurek Kao 2 i 3, 1, 2, 3. Chyba że chcesz dwójkę.
Nie, no dobra, lightowo.
No to 1, 2, 3, Star Wars.
Bo ja niedawno przeszedłem znowu Kangurka Kao, więc...
A, no dobra, no to Lego Star Wars 2, Wiedźmin, Star Wars Knights of the Old Republic, Wiedźmin, a nie, sorry, Wiedźmin twój to tak o. Lego Star Warsy, Star Wars Knights of the Old Republic 1, Star Wars Knights of the Old Republic 2, Diablo, Rayman, Prince of Persia, Schism, StarCraft i San Andreas.
Stoję nad tą klapą.
A później będę mógł jeszcze zrobić dla was Call of Duty Modern Warfare 3, a po dokupieniu rzeczy do mojego kompa zrobi się również Battlefielda.
Dobra, wbijamy się do klapy.
Ta, jaki mam lekki ból głowy, dobra.
Ja mam, no lekki ból głowy, dobra, wbijamy. Kuc.
Wbiłem.
Glut mnie uderzył, no chuj mnie strzeli.
A mnie nie. Rozciągnął mi się ekran znowu, noż to jest...
No mi też. Jak wszedłem do tego tunela, to przynajmniej lampy są zapalone. Idę. Będę się starał omijać tego gluta.
No ja też. Ja też omijam go.
I mamy drzwi. Co tu mamy? Piwnica archiwum i myślę, że...
Tutaj skończymy nasz odcinek.
No na to wypadałoby już skończyć.
No to tak. Subskrybujcie zarówno mój, jak i Siwego kanał, chociaż Siwego jako pierwszy. Lajkujcie film, jeśli wam się nie podobało, to zostawcie komentarz albo dajcie łapkę w dół, chociaż łapki w dół uważamy bardziej za hejta.
Znaczy, jeśli zostawiacie łapkę w dół, to liczę również na komentarz, w którym opiszecie, co wam się nie podobało. Bo to w jakiś sposób pomoże nam budować oba kanały i będziemy wiedzieli, co się nie podoba widzom i w ten sposób będziemy mogli rozwijać nasze kanały.
Dokładnie, wtedy możemy przeliczyć. I zapraszam do mnie dzisiaj na piąty odcinek Backside'a.
Tak, no tak
I z góry chciałbym przeprosić za pierwsze odcinki Minecrafta, wtedy jeszcze nie umiałem renderować, byłem słaby i zapraszam na głosowanie. To cześć.
więc na razie, Bicu, pożegnaj się grzecznie.
Pa, pa.
No, Bicu się średnio udzielał, mam nadzieję, że jeśli nagramy z nim jeszcze jakiś odcinek, to będzie się bardziej udzielał. Tak więc, żegnajcie.
Pa, pa.
Pa, pa.